Dobra, to tutaj już kończę i wracam do opowieści. Skończyłem na tym, jak do sądu mnie zawieźli. No tak. Kurczę, przepraszam, nie odsłuchałem ostatniego nagrania tak znowuż tego filmiku. I nie kojarzę dobrze, nie chciałem się powtórzyć, a teraz już też nie ma zamierzam przerywać nagrania. Niech leci, tak jak mówiłem na samym początku, absolutnie na żywo. Zawieźli mnie do sądu. <clears throat> Tam, jak już wspominałem, to pamiętam, że zobaczyłem swoją żonę w towarzystwie mojego adwokata już wtedy, kolegi. Zamknęli na mnie tam w sąd. Sąd to był taki nowoczesny sąd w Katowicach. Nie taki tradycyjny, że stary jakiś reprezentatywny budynek, fajny, nie? Tylko praktycznie biurowiec. O ile dobrze pamiętam, to nawet na nim jest jakby reklama RMF-u, może tam jest też z RMF-u jakaś siedziba, czy wtedy była, no nie wiem. Normalny biurowiec i tam na parterze jakaś znaczna część wydzielona na ten taki pomieszczenia służące do przechowywania podsądnych. Normalne klatki, jak w Alcatraz. Czyli ściana, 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 ściana i od przodu kraty otwierane, nie? No jak więzienie Alcatraz, dosłownie. No i tam to sieczkarnia tak zwana. No i tam jak mnie wprowadzali, no to tam widziałem ten wielki taki rumor, nie? Że faktycznie gdzieś tam zatrzymali całą masę ludzi. Policjantów to tam było jak mrowia, nie? Tych pilnujących, tam hałas, nie? No naprawdę, zrobiło na mnie to takie przerażające wrażenie w ogóle. Tak się przyglądałem, tak jak mnie przeprowadzali tym innym ludziom, no tam daję słowo, że tam absolutnie nikogo z nich nie znałem. No bo <laughs> jak miałem ich wszystkich poznać w ogóle? Jak? Jak ja tylko, kurde, gdzieś tam na czatach stałem przymuszon, jak ten skurwysyn tam te swoje procedery dokonywał, a potem, a ci wszyscy inni, którzy tam gdzieś się pojawili, no to byli ludzie, którzy z nim tam na przestrzeni lat gdzieś tam ostro, według jego zeznań, współpracowali i tak dalej, i tak dalej, nie? Nie moja sprawa. Nie znam ich, nie chcę znać. Nie znałem, nie znam, nie chcę znać. <clears throat> No i tak po kolei wzywali, po kolei zaprowadzali, znaczy się na tam 3 czy 4 piętra wyżej do sądu na rozprawy aresztowe. No bo wniosek prokuratury był oczywisty. Wszyscy, którzy zostali zatrzymani, wszyscy mają iść do puchy, nie? Do aresztu, normalne. No i przyszła moja kolej, dwóch policjantów, ale nie tych, co mnie cały dzień tam gdzieś czy tam 2 dni już prowadzali wszędzie, tylko takich tam gdzieś wzięli ze szkółki bodajże, czy zaraz po szkółce, bo z tego co słyszałem, to tacy młodzi, młodzi, takie chłopaki, nie? Takie jeszcze przejęte tym wszystkim, mundurowi. No to mnie tam wzięli do windy.
Zawieźli mnie do góry, do tego sądu, nie? Ten sąd to też, ta sala to też normalnie jak klasa szkolna, taka duża sala lekcyjna, nie? <laughs> Naprawdę, no tylko że okna zakratowane. <laughs> I w środku tak oficjalnie, nie? Tam sędziowie i prokurator i w ogóle. No, to już był kolejny dzień, kiedy tak naprawdę nic nie jadłem. Byłem tylko o wodzie kranowej. Do tego cała sytuacja. Do tego choroba absolutnie w pełni rozkręcona, wtedy to już w ogóle do granic absurdu. Tak naprawdę byłem coraz bardziej przekonany, że mi się to śni wszystko. Ja już byłem tak otępiały, ja już byłem tak zakręcony, tak zamglony w ogóle, że już miałem ten taki tak zwaną pełną derealizację, czyli odrealnienie w ogóle. No naprawdę, jak taka kukła byłem prowadzony, gdzieś tam posadzony, sąd się mnie pytał o dane, to ja powiem szczerze, że ja nie byłem pewny swoich danych, nie? Naprawdę, no nie byłem pewny, ja gadałem, ale tak się zastanawiałem się, czy ja dobrze mówię, czy nie, no naprawdę mi to wszystko zaczęło się już no już odleciałem po prostu, nie? Sen. No gdzieś tam bla, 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 coś mi tam mówią, jakieś zarzuty, coś tam, coś tam, nie? Jakaś zorganizowana grupa przestępcza, jakieś stałe źródło dochodu, jakieś inne cudawianki, nie? Co się do tego przyznaje, nie? A ja tak mówię, no tak, nie, nie, zacząłem się motać w ogóle. Ja mówię, kurde, ja w ogóle nie wiem, o co tu chodzi tak naprawdę. Jaka zorganizowana grupa przestępcza? Jakim ja tam brałem udział w jakiejś zorganizowanej grupie przestępczej? Tam był tylko jeden skurwysyn i nikt więcej. Jaka zorganizowana grupa przestępcza? O co tu w ogóle chodzi, nie? Gdzie? Do czego się mam tu w ogóle przyznawać, nie? No tam adwokat przedstawił dokumentację, którą na szybko udało się im zorganizować już rano od mojej, to co ja miałem w domu oczywiście, wypisy ze szpitali, wypisy z jednych oddziałów psychiatrycznych. Skontaktowali się tam z tą moją lekarką prowadzącą, z tą ordynatorką, która jak się okazała też jest biegłym sądowym, ale nie może jako biegły w mojej sprawie gdzieś tam wystawiać opinii. Tym niemniej od razu kartoteka została skserowana i wystawiła po prostu oświadczenie, nie? Zaświadczenie, że stan zdrowia absolutnie nie pozwala na to, żebym mu został osadzony w areszcie śledczym. No nie ma w ogóle takiej opcji, nie? No i to wszystko zostało przedstawione wysokiemu sądowi, opowiedziane, nie? No i tyle, nie? No i tam oczywiście prokurator żąda aresztowania na okres 3 miesięcy, bo to zawsze jest na początku 3 miesiące, a potem to już się przedłuża takimi interwałami.
Do 2 lat spokojnie się siedzi w areszcie, bez wyroku. Czasami, zwłaszcza kiedy jest to zorganizowana grupa przestępcza albo jakieś inne no zbrodnia, na przykład jak jest morderstwo, no to i do 5 lat się siedzieć można w areszcie bez wyroku, nie? No często się zdarzały sytuacje, że ludzie niewinnie siedzą tyle lat w areszcie śledczym. No dobra, to już nie będziemy tego poruszać. No i znowuż mnie wzięli do tej, bo powiedzieli, że wyrok potem, nie? Czy potem, decyzja sądu potem ogłoszona i tak zaś następnych tam wprowadzali. No i znowuż zwieźli mnie tą windą na dół, nie? No ja wtedy widząc już grozę sytuacji i w ogóle tak jakby, no że zwariowałem, nie? Że już się odkleiłem całkowicie, że to już jest obłęd, koniec, ja już tak nie chcę w takim stanie w ogóle żyć dłużej. No bo to już nie ma sensu. No to już skrystalizowałem sobie, że muszę się popełnić szybko samobójstwo, nie? No i jak to sobie zacząłem uzmysławiać, co muszę zrobić, zacząłem się uspokajać. No, zwieźli mnie do tej klatki, z powrotem zamknęli, znowu tam siedziałem, nie? No kurde, no łeb mnie już tak bolał, nie? No strasznie, no straszne, straszne bóle głowy. Zresztą te bóle głowy to już miałem przed chorobą, zanim ona tak zaatakowała, to ja miałem przez kilka lat ciągłe bóle głowy, ciągle, to był taki pierwszy zwiastun, naprawdę bóle takie w potylicy, stałe, tępe, niejednokrotnie wymiotowałem od nich, po prostu takie, że światło człowieka razi, że kark jest spięty, że zdarzają się wymioty, nie? No tego typu miałem sensacje. No i tutaj to już było apogeum, nie dość, że sytuacja, nie dość, że te leki nieregularnie, że odwodniony, głodny, zbity i tak dalej, jeszcze kark uszkodzony, nie? No to za to dużo gadać, nie? No i tak sobie siedziałem znowuż tam w tej celi, nie? I tak już postanowiłem, że no dzisiaj to zakończam ten temat, nie? Koniec, dość, dziękuję, do widzenia. Nie. No i sobie zacząłem to tak analizować wszystko, nie? Już w tej windzie jadąc na dół, już sobie zacząłem analizować, co ja zrobię, nie? A przyjrzałem się tym policjantom, no i przede wszystkim jaką mają broń. Gdzieś tam liznąłem to wzrokiem swoim. No, Glocki mieli. Glock 17 dokładnie, pistolet. O, i znowuż muszę zrobić chwilową przerwę teraz. Pan